W kolejnym odcinku. <clears throat> Um, dzisiaj będziemy grali sobie w Rainbow Friends. Każdy chyba gra w Rainbow Friends. No, nie gram. <clears throat> Ja też gram. Um, I tutaj, nie? Um, bo dwa razy gram albo trzy. A więc może być to będzie moja trzecia albo czwarta wygrana. Tam jest blue, green, orange, pink i purple. Na angielsko oczywiście. <clears throat> Jestem trochę chory. A więc no. Dobra, i jedna osoba, o. Znamy grę. Dobra, ostatnio zagram na Saptarczuki, bo Saptarczuki może być ciekawe. Nawet tak robię ludzie, nie? Ze kłócają tak, nie? To jest trochę dziwne. Nie wiem, co mnie widać, ale to powinno mnie widać. O nie, jestem zabierany. Pierwszy raz. Ale to nic nie dzieje, widzicie? Mm. Znikły klocki. Gdzie są moje? Moje bloki się zabrudziły. Wszystko, co mi zrobić, to je odnaleźć i odłożyć. Powodzenia. No i tu, gdzie się blue pojawia. Ile tych klocków? Ile? Ej, nie, jest ich mega dużo. Co jest? Bum. W łazience nie ma. W piwnicy. Nie byłem w piwnicy. Może być w piwnicy.
<clears throat> Ktoś zabrał, więc złoto. Dobra. Ty, ty mam X D, X D skina. O kurde. Tak. Ale to był jumpscare. Były normalnie za drzwi, on mi wyskoczył. Jak mnie zaraz skupi. Mogę się pokazać. Mm, tu. Dół. Nie ma. Tu nie ma. Ej, kurde. Dwa klocki. I to zejdziemy. <clears throat> Um, ej, w sumie nie wiem, to tak, ta gra miała tak na myśli. Bo są takimi, takimi czasami miejsca, też jest są w kopalni. I, i w sumie ja nawet o tym nie wiedziałam. Nie wiem, czy ktoś e, nas troluje i ta osoba ma, bo bardzo możliwe. Mam dwa, dwie, dwie, dwa ostatnie klocki. A widzicie, też tak jest. Ktoś musiał się wyłożyć, bo ich tutaj nie było. Czasami to zrobię mocną wersję, nie widać. Widać mnie idealnie. Dzięki, mam nadzieję, że mm, nie zdałem.
Odpocznij trochę. Potrzebujemy i, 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 jutro siły. No widzicie, że wydarłem trzydzieści trzy razy. <clears throat> No okej. Widzieliście, tutaj są też na podłodze, ale jak ktoś ginie, to te łóżka jakby znikają, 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 a spódnina tutaj znikają i zostaje ostatnia razem z koksem. Jak mi się może uda iść do finału, to zobaczycie te łóżka i za ich nie ma. Wygląda na zaklęcie obudzi. Myślę sobie, że tam jest. Nie musisz się o niego martwić, jest ślepy. Jak może się słaby, skoro się nie widzi. Normalnie, wężem. O kurde. O kurde. Dobra. <clears throat> To jest moja pierwsza paczka, a nikt inny nie znalazł. To jest dziwne. I chyba to po prostu auto są gdzieś. Jakby inni zrobili na coacha, ale oni wszyscy tak robią, więc <laughs> no, sami widzicie. Nie ma nic. <clears throat> Dobra. Um, nie wiem, gdzie może było. Ale chodźmy na to tutaj. I nic nie ma. O! O! Dobra, moja paska i będziemy dalej.
<coughs> Nie. O, się pojawi. To niespodzianka. To niespodzianka, bo pomarańczowy opuścił jaskinię. Może po jedzenie. O, tyle ludzi zginęło, to ja wam pokażę, patrzcie. Na pierwsza sześć. Nie ma tak na podłodze. Jak jest na sześć, a to jest akurat z tych oryginalnych łóżek, no to one też będą znikały. Naprawdę. Dziś jest ostatnia noc. Kiedy naprawisz moją maszynę, pokażę ci, dlaczego naprawdę tu jesteś. Hmm, dlaczego otwory wentylacyjne zostały przesiekać? Nie wiem. Dobra. Pierwszy. Więc to jest bezgwiezdnik, ale ja, ja to wolę na, nazywać <laughs> syropy. Wiem, jestem dziwny. O! Zielony. O kurde, ale zaryzykowałem. Woda. O kurde. W ogóle dziesiątego października będę miał mikrofon i będzie mnie dobrze słychać. Więc ja się cieszę. Mm. Master od miasta, matwa ja. <clears throat> No, pomarańczowy. Idź sobie Mi się nie śpieszy. Idę do piwnicy, bo nie byłem. No nara. Mam, gdzie tutaj nikogo nie było. To dobrze. Bo ostatnie są moje i więcej pieniędzy można kupić. Jezu. Dobra, idziemy. I mamy dom. Tak, w końcu, nie będę wam zdradzał. Gdzie się to tu siać. To maszyna jest, pasanka jest zbyt ciemna. Nikt nie zginął. No dobra. No, dalej sześć. Dobra, macie zginąć tej nocy, bo ja chcę pokazać, a nie. No. Będą latarki. A ja wezmę. W ogóle można mieć, żeby było widać latarką, albo bez latarki. Ale po co wtedy jest ta latarka, jak nic nie widzi? I jakby zginiesz wtedy. No, nie dało. Prawdopodobnie penis ich postępował. Dobra, nie zdałem, mam sorry. Jedno. Drugie. Trzecie. Kurde, on idzie respie losowo. Kurde. Więc tak jak każdy. Ale raczej nie. Ja już mam sześć. Dobra, idziemy.
Mm, tutaj nic nie ma. I dobra. Mogę być w, kopci, ym, w kopalni. W kopalni jest zielony. Dobra. O, woda tutaj. Jezu! Schował się, a nawet nie posłuchałem, że tu jestem. Jedna bateria. Dobra. Jest dobra. Koło baterii jestem. Ostatni jestem, dobra. Jestem. Szybko. O, bo ktoś skin... Tak, skinęli jest na czterech, dobra. Może na to se, na to se zawracamy. Do interesu. Dzięki, że włączyłeś zasilanie. W nagrodę pozwalam wam wszystkim odejść. Ale najpierw urządzam ci imprezę pożegnalną. <clears throat> Upewnij się, że wszyscy wykupiliście bilety na imprezę. Ja na pewno wezmę. Po imprezie pozwolę, pozwolę wam wszystkim odejść, obiecuję. Mam twoje obiecywanie. Weteran jeden zginął. Uuu. Gdzie? Tutaj nie ma i tutaj nie ma. Naprawdę. A, pomarańczowy zawsze chciałem mieć pomarańczowy. Moim ulubiony kolor to jest żółty. No ale no pomarańczowy jest podobny do żółtego, moim zdaniem. Siedzę się ze przycedłeś. Przygotuj się na pyszne ciasto na pożegnanie. Na pożegnanie, bo to nie zrobię. Kiedy wszyscy dostają kawałek ciasta, otwarzam wyjście i pokazuję wyjść. Baw się dobrze. No będę się bawił dobrze, bez siebie. Ja sobie opalony. No. No. Teraz jestem. A kobieto, teraz twoja kolej na zniszczenie balonów. To chłop. <laughs> To samo zrobię. O, balon! Ej, balon! Cieć, no i strasznie balon ten odcinko. Dobra. O. O. I hop. Ja coś pokażę, on będzie jak Huggy Wuggy. Pokażę wam Huggy Wuggy zaraz tyle. To w ogóle wygląda jak Huggy Wuggy. Widziałem Huggy Wuggy po raz pierwszy. I no fajnie to wygląda jak miejsce, rozumiem. No ale my się uciekamy.
<laughs> O. No dobra. Zginął. A ja sobie idę, wracam. Przetrwałem, nie wychodzą. Masakra. Wiedzieliście, że można wyjść w Rainbow Friends środkiem budynku? Tego budynku? Oni się nie wychodzą i to przetrwać. Nie wiedziałem. Wygląda na to, że ich nie pożeniłem. Sprawy się komplikują. No, nie można się odrodzić w ogóle. W finale. Albo się. No. Taka mała scena. No ja wam pokażę, jest trzy sekrety na koniec. No to jest pierwszy. Patrzcie. Czyli twór sekret. Teraz wam pokażę drugi. Który tak naprawdę jest obok. A w tą stronę? A nie, dobra. W inną. Drugą stronę. Drugą stronę. No i jestem. To jest tutaj, popatrzcie. Chodzi na dół. <clears throat> Tutaj są dwa kolejne sekrety. Pójdziemy sobie do tego kółka. No i tutaj jakbyś się dało skakać, to byś mógł być normalnie. Normalnie, bo jak jest piętnaście, to jest taka niewidzialna bariera. Byś mógł skoczyć i jest by było, nie? A drugi sekret jest gdzieś tam, więc tam pójdziemy teraz. Dobra, to jest tutaj. A więc tutaj. O. I tam jest ten, debanie. No ale... No ten to mógł samo sobie iść, bo ja jestem pewny po prostu set, a ja się z wami żegnam i widzimy się dzisiaj o dziewiętnastej, więc cześć.